Zapraszamy na film z realizacji Domu w Modrzewnicy dwa G dwa. To nowoczesna parterówka z dwustanowiskowym garażem, której bryła dobrze wpisuje się w długie i dość wąskie działki. Słoneczna, otwarta strefa dzienna oraz cztery pokoje w części nocnej zapewniają rodzinie komfortowe warunki użytkowania. Już teraz dołącz do grona subskrybentów kanału ARCHON Plus na YouTube i bądź na bieżąco z najnowszymi filmami oraz materiałami, które przygotowujemy specjalnie dla Ciebie. Budynek wieńczy czterospadowy dach pokryty płaską dachówką w kolorze antracytowym. Wejście do domu osłania funkcjonalny podcień. Z elewacją dobrze współgra drewniana podbitka dachowa. Dzięki zastosowaniu instalacji fotowoltaicznej inwestorzy pozyskują naturalną energię słoneczną, obniżając tym samym koszty eksploatacyjne. W projekcie tej parterówki przewidziano częściowo zadaszony taras, będący zaciszną strefą relaksu na świeżym powietrzu. We wnętrzu domownicy mają do dyspozycji obszerny wiatrołap. Z tego pomieszczenia dostępny jest garaż, a także spiżarnia. Strefa dzienna to wspaniale doświetlona przestrzeń, płynnie połączona z tarasem i ogrodem. W salonie ustawiono dużą narożną sofę w pastelowym kolorze, a w jadalni nowoczesny stół, przy którym rodzina celebruje wspólne posiłki. Kuchnia z narożnym oknem mieści funkcjonalną zabudowę i obszerne blaty robocze, oferujące komfortowe warunki podczas przygotowywania potraw. Wieczorami wnętrze rozświetla klimatyczny blask kominka. Pierwszy z prezentowanych pokoi w strefie prywatnej to gabinet mieszczący dwa biurka, pojemne regały z książkami oraz narożną sofę. Sypialnia rodziców to ustawny pokój, do którego przylega indywidualna garderoba. W mniejszej łazience znajduje się prysznic, natomiast wyposażenie większej łazienki obejmuje zarówno prysznic, jak i wannę oraz obszerną szafkę z umywalką. Dwie kolejne sypialnie to pokoje dzieci, w których zadbano o wygodne miejsce do wypoczynku, nauki oraz praktyczne rozwiązania ułatwiające utrzymanie porządku. Właśnie tak inwestorzy spełnili marzenie o komfortowym domu parterowym.